Witam. Czy mógłby mi pan odpowiedzieć na kilka krótkich pytań?
Oczywiście. Jak tylko wiem, to odpowiem.
Jak dużo odpadów średnio produkowano w rodzinie w pana czasach?
Odpady. No to odpady się paliło przeważnie wszystkie. Wszystkie śmieci były spalone w piecu, bo to się nie wyrzucało. Jeśli chodzi tam o słomę czy o satego, no to ścieliło się pod bydło. Liście na przykład, o. To się ścieliło do stajni pod bydło, czy tam coś tego. A tak to się wszystko paliło, a jak nie, to się wywoziło z obornikiem w pole.
Czyli w tych czasach nie produkowało się tak dużo odpadów, bo nie było plastików ani nic tego typu.
Nie, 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 nie. Nie było to takich plastyków, to przypadek, żeby tam gdzieś jakieś apteczne fiolki czy jakieś tego.
Mhm. A jaki był rodzaj wytwarzanych odpadów?
No to nie było, nie, jak, nie.
Czyli głównie organiczne albo szkło.
A nie, no to szkło, żeby się oddawało butelki, wszystko skupowały sklepy, bierały sklepy z powrotem, no były punkty skupu butelek.
Aha. Czy w pana czasach segregowało się śmieci?
Nie.
Nie było czegoś takiego jak segregacja.
Dawno, dawno, dawne czasy się nie segregowało. Dopiero jak gospodarka komunalna, jak po tego, to znaczy jak powstała, no to w ten czas dopiero zaczęli tam szukać gdzieś jakieś te worki się kupowało, jak ktoś tego. Ale to się po prostu odwoziło się, bo jak w ten czas jak zbierali, to się odwoziło tam, gdzie zbierają, jak nie, to nie było.
A ludzie interesowali się tym, co dzieje się z tymi odpadami, które wyrzucali, palili?
Nikt się niczym nie interesował. No to tylko jedynie tym, co skupowali, to ci się interesowali. Co skupowali?
No tak.
Złom, butelki, no jakieś tam, no jeszcze takie różne fiolki po tym. To się wszystko oddawało do punktu skupu.
A czy były odpady, które składowano w jakimś jednym konkretnym miejscu?
Nie było placu takiego.
Nie było czegoś takiego. I czy druga wojna światowa wpłynęła w jakiś sposób na rodzaj wytwarzanych odpadów?
To długie czasy po wojnie nie było nic. Nic takiego nie było, żeby no po prostu, żeby się ktoś interesował tymi odpadami. Jedynie kosze przy chodnikach w mieście, no to tam gdzieś były, to jak się to mówi, jak ktoś inteligentny, to jakieś opakowanie po lodach czy po tym wrzucił tam do tego kosza.
No tak.
Jak nie było, to nie było.
No tak. A czy chroniono otoczenie? Dbano o nie?
Otoczenie to nie tego, bo to każdy palił drzewem, nie było. Dawne czasy, dawniejsze, to tego węgla to było jak na lekarstwo, a tylko się każdy palił drzewem.
Każdy spalił drzewem, to z tego drzewa to wiele dymu nie było. Jak się to mówi, za tego, żeby tam środowisko ktoś ochraniał, czy coś tego.
No tak. A czy były jakieś firmy albo organizacje, które zajmowały się tym odbiorem śmieci albo ochroną środowiska?
Gospodarka komunalna jak powstała, to w ten czas zaczęli to zbierać i po prostu i wywozić. Na wysypiska śmieci, co tam no, jeszcze do tego czasu tam gdzieś wywożą do różnych spalarni.
Czyli mniej więcej ile lat temu powstały takie organizacje?
No 20 lat temu komunalna gospodarka. Około, nie mogę powiedzieć dokładnie.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo za odpowiedź na wszystkie moje pytania.
Tyle?
Tak jest.
No.